Dzisiaj przyjechałam sobie tu pod sam prawie dom autobusem, ale nie jestem sama, bo spotkałam Kasię po drodze. Także idziemy razem, jest ciepło. Kurtkę swoją zdjęłam. Tutaj mam Kasi worek, który jej niosę, a z przodu idzie Kasieńka. W ogóle jest piękna jesień. Chciałam powiedzieć piękna, złota polska jesień, ale piękna, złota niemiecka jesień. A tu Kasia idzie w swoim nowym sweterku.
No.
I jeszcze w nowych spodniach. O właśnie, pokaż Kasia, jak spodnie wyglądają. Co ci tam białego wystaje? Jakaś bluzka. O, tak wyglądają spodnie. Pasują spodnie?
Pasują.
Kasia coś zmęczona. Bo niestety też troszkę się przeziębiła. Przeziębiło dziecko.
Nie jestem chora.
Nie jesteś chora, no. Ale pokażę wam. Zobaczcie. Jakie piękne liście. Uwielbiam właśnie takie kolory. I jeszcze pachnie tymi liśćmi. Takimi suchymi, trochę mokrymi. Takie mokre, suche, stare liście pachną. <laughs> Wpadłam na wyśmienity pomysł. Zrobię placki z jabłkami. No i potrzebuję do tego jabłko. Więc o, podejdę sobie tutaj do swojego drzewka i zerwę takie jabłko. O, tutaj jest jeszcze jedno. Czekajcie. O, dobra jest, dobra. Dwa jabłka starczą. I zrobię placki z jabłkami. Jakoś mam ochotę na takie placuszki. Takie racuchy z jabłkami. A w Thermomixie jest dobry przepis w ogóle, tylko tam chyba drożdże się dodaje. Ja nie wiem, czy mam drożdże, więc będę musiała może jakiś inny bez drożdży poszukać przepis. Zobaczcie, przyszłyśmy z Kasią. Ja byłam Sisi, a ona w tym utknęła. W pościeli. Ona weszła w pościel, Chryste.
Ona tak cały czas była?
No chyba tak.
No.
Sisuś, biedulko. Naprawdę kot jest jak dziecko małe. Ludzie, weszła do mojej poszewki, którą ja tutaj położyłam. Nie wiem, jak ona to zrobiła. Ludzie, kiciu biedna. Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. Zaczynamy ten dzień i powiem wam szczerze, jakiś kryzys mnie dopadł. Nic mi się nie chce. O Jezu, co ja tu mam? Zobaczcie, nawet nie wiedziałam dzisiaj w ogóle, w co się ubrać, a ubierałam się, przysięgam, nie wiem, chyba Chyba z jakieś 20 minut albo 15 się ubierałam i bez przerwy tylko wciągałam, wyciągałam bluzki, zmieniałam. Zmieniałam na różnego rodzaju bluzeczki. Miałam sweter czarny ubrany z takim psem dużym. Wiesz, Pedro, taki sweter z takim dużym psem sobie ubrałam, ale stwierdziłam, że mnie gryzie. <laughs> Więc jak zaczął mnie gryźć, to sobie pomyślałam, jak teraz będę siedziała w pracy, robiła swoje obowiązki, jak będzie mnie sweter gryzł. <laughs> Więc go zamieniłam na taki inny sweterek w kolorze właśnie takiego różu, zresztą z tej samej firmy, co ten płaszczyk. I co się okazało, że trzeba by było ten sweter prasować, bo on był wygnieciony od tak długiego leżenia w tym, od tak długiego leżenia w szafie. Więc wyjęłam następny sweter, który też coś mi nie pasowało. I tak zmieniałam, zmieniałam, zmieniałam. I w końcu zostałam przy tym, <laughs> przy czerwonym sweterku. Tak, to jest tak, no tak, to jest takiej dzianiny, to nie jest taki sweter, ale z takiej dzianiny. Taka bluzka, powiedziałabym. No i w każdym bądź razie jakiś kryzys mnie dopadł. Nie wiem, czy to ze względu na tą pogodę. Zobaczcie, słońca brak, nie wita słońce, nic, ponuro. I choć wiem, że dzisiaj dla mnie jest piątek, to i tak jest mi jakoś, nie wiem, Pedro.
Co?
Mówię, że kryzys mnie jakiś dopadł.
Teraz?
No, <laughs> Pedro, teraz.
<laughs> No, kryzys chyba już jest troszkę spóźniony.
Nie, kryzys się spóźnił. No. Nie, ale wiecie, jak to czasami jest, że wstaniecie lewą nogą. Ja chyba dzisiaj wstałam lewą nogą. No i co teraz mam zrobić? No, muszę cały dzień jeszcze teraz. No w każdym bądź razie, co wy robicie, jak macie jakiś taki kryzys <laughs> swoje? Możecie się podzielić w komentarzu, czy macie jakiś złoty środek na ten kryzys.
Ja ci powiem, jakie na moje zdanie.
No.
Kryzys jest dobry.
No ale ile ten kryzys może trwać?
Bo <laughs> jak masz kryzys, jest jedynka złota szansa, którą masz na zmienianie twoje życie.
Mhm.
I to dla mnie jest zawsze szansa na poprawę, kiedy masz kryzys, bo muszę Pomyśleć, jaka sytuacja i to ci często ci pomaga otwierać oko, które często jest zamknięte, na lepsze opcje życia.
No ale ja co mam zrobić, jak wczoraj byłam naprawdę szczęśliwa. Wczoraj byłam szczęśliwa, wczoraj się cieszyłam. Cały dzień. A dzisiaj od rana wstaję i jestem jakaś, nie wiem.
Ale łatwo życie jest szczęśliwe, jest bardzo łatwo.
Już łatwo jest być szczęśliwym?
Łatwo, ale trudno jest, kiedy nie jest szczęśliwe i wszystko nie się uda i ciężko się czuje.
Niełatwo.
I to jest taki test, jaki ty będziesz zajmował tą sytuację.
No tak, ale są ludzie, którzy cały czas są nieszczęśliwi. Zawsze sobie znajdą coś, co sprawia, że są nieszczęśliwi.
Ale to zależy od ciebie. Od twojego środku, nie jest to wszystko, co żyje około.
No to zależy od ciebie. No a w każdym bądź razie, słuchajcie, dzisiaj się zaczęło okropnie. Nie dość, że nie ma słońca, ciężkie chmury wiszą nade mną. To no, to generalnie nie miałam się w co ubrać. Czuję, że jestem źle ubrana.
Moja mała droga. Jeszcze żyje. Jak żyje, można zawsze wygrać.
No. A druga sprawa, tak szczerze mówiąc, to jeszcze mi się spać chce. Chciałabym pospać sobie, bo za późno poszłam wczoraj spać. To chyba też to problem. A dzisiaj jeszcze czeka mnie zumba. Zumba. Dzisiaj jeszcze czeka mnie <laughs> yoga. To nie zumba, yoga. Yoga jest bardziej spokojna, ale emocjonalnie, nie emocjonalnie, ale na mięśnie bardzo działa wyczerpująco, bo napina się wszystkie mięśnie, więc po tej jodze to już będę w ogóle kaput. Będę leżeć i kwiczeć po jodze. Ale i tak idę. Już dostałam tego wiadomość, że dziś na jogę mamy przynieść kocyk. Ale ja i tak noszę. Non stop noszę kocyk. Ale właśnie będziemy dzisiaj ćwiczyć mięśnie brzucha, tyłka, <laughs> mięśnie tyłka, brzucha, nóg. Także będą... To coś tak czuję, że dużo będziemy w pozycji pieskowej. Wiesz?
Aha.
Bo tam na jodze w takiej pozycji pieskowej i też jak do urodzenia, jak dziecko się rodzi w tym takiej embrionalnej, też w takiej pozycji.
Także dobra, nie będę już wam smucić, bo w sumie nic ciekawego nie powiedziałam, tylko tyle, że jest o taka pogoda, jak tutaj możecie zobaczyć, byle jaka, i że jakiś kryzys mnie dopadł. Kryzys wieku średniego. O, kto miał z was kryzys wieku średniego? Miałeś, Pedro?
No, każdego ma.
Ja jeszcze chyba nie miałam. Czy miałam? Chyba nie, nie?
Ty jeszcze nie, ale kiedy masz tam kryzys, na pewno jest, tak jak mówię, jedyna szansa otwierana oko na coś, co jest najważniejsze w swoje życie.
Mhm. W ogóle mówią, że w kryzysie wieku średniego na przykład facet szaleje. Facet szaleje i nagle mu się odmienia i powiedzmy ma lat 50 albo nie wiem, 45 <laughs> i nagle po prostu szuka sobie młodej partnerki.
No, czasem są ludzie tak.
No, są takie. No, są takie. Albo kobietom, nie? Się nagle też odmienia i też zaczynają świrować i coś tam innego wymyślać. Tego na przykład faceta zamieniają na innego <laughs> faceta.
Mhm. Mhm.
<laughs> No, ale to mi się wydaje, że jeżeli tak się dzieje, no to w związku jest źle, nie?
No to zawsze było źle.
No, to było wcześniej po prostu w związku źle, no bo nie ma niczego bez jakby...
No bo w końcu
To nie jest jakby kryzys tego wieku średniego, że nagle chcemy być ten, tylko być może chcemy zostać zauważeni przez partnera, partnerkę, chcecie być zauważeni i tak dalej. I nagle się okazuje, że właśnie ktoś wam z zewnątrz powie, a ty masz kryzys wieku średniego, bo nagle oszalał, rzucił rodzinę i poszedł gdzie indziej, nie? Ale tak naprawdę pewnie on już wcześniej z tym się boksował w środku ileś tam czasu, może nawet lat.
to
I jak coś stanęło na jego drodze, że na przykład pomogło mu zadecydować, żeby tak postąpić, a nie inaczej. A z zewnątrz trochę inaczej.
najwięcej są kolega albo koleżanka, która ci pomaga <laughs> na innej stronie.
A no tak, to też prawda.
Bo ty jesteś tam spokojny, masz coś w środku i spotkasz kogoś tam, który ci da tą możliwość i ty idzie na maksimum.
Najwięcej. Mhm.
Ale na końcu każdego osoba tylko robi co chce.
Mhm.
Jak zrobiło coś, no to było, bo potrzebowało tego. I jak też relacja się skończy, to znaczy już był skończony i nie było dla ciebie. I czasami lepsze, jak się skończy, bo masz możliwość coś lepszego na twoje życie.
Albo gorszego. Nigdy nie wiadomo.
Albo gorszego, zależy w jakim jesteś człowiekiem. Być może męczyłeś kobietę.
Tak.
Męczył, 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 aż wymęczył. W końcu odszedł, bo sobie znalazł inną babkę. A potem jeszcze dostanie na łeb gorzej, nie? Już tak może być.
No. Tak.
Ale wiecie, z każdej strony, bo to jest zawsze tak, że nigdy się nie widzi swoich wad i tego, co się samemu robiło, tylko zawsze się widzi u innej osoby, nie? Prościej jest nam powiedzieć, a ty robisz tak, tak czy siak i ty jesteś zły, niż zacząć od siebie i dobra, chcę, żeby wszystko dookoła się zmieniło, no to ja zacznę pracować nad sobą. Ja zacznę zachowywać się tak, tak i tak i wtedy to dookoła wszystko się mnie zacznie zmieniać, ale my często szukamy winnych na zewnątrz. My patrzymy, któż to by był winny, a może dzisiaj tak wycelujemy w tego pana, może on jest dzisiaj winny, że ja dzisiaj się tak źle czuję.
Co tam wszystko, co się stanie na twoje życie, są rzeczy, które ty sam zrobił. I wszystko, co ty robisz, wróci do ciebie. Bo to jest życie, no to jak ja zawsze mówię to samo, jak będę szukać, kłamać, albo coś tam źle zrobię, będę wygrał na krótko, ale na długo to wszystko wróci do ciebie. I swoje życie jest dokładnie na co ty robisz. No to jak będę robił głupotę, no to będę miał głupotę <laughs> na życie.
Mhm.
Jak będę krzyczał cały czas, no to życie będzie krzyczał na ciebie. No to musisz uważać na co ty robisz. Robię tylko dobrego i będę miał bardzo dobre życie, swoje życie zmieni.
No tak, my zachęcamy do tego, żeby właśnie no tak fajnie się zachowywać, dobrze, robić, dawać dobro, wtedy dobro jakby wróci do was, zbierzecie też właśnie to, co daliście. I zobaczcie, jakie to są stare powiedzenia. Co zasiejesz, to zbierzesz. I to są stare powiedzenia i te powiedzenia mają moc do dnia dzisiejszego, bo one się nic nie zmieniły. To jest po prostu w dalszym ciągu jest tak samo, jak było kiedyś. Jakbyście sobie poczytali, to te wszystkie rzeczy, co były kiedyś opisywane, to w dalszym ciągu jest tak samo i w dalszym ciągu to wszystko nas dotyczy i tak ten świat działa. I to już zostało jakby spisane wieki temu, a tak naprawdę te słowa są i mają moc do dnia dzisiejszego, więc Więc warto brać się na poważnie, bo to jest coś, co jest sprawdzone, co już działa ho, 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 od wieki wieków.
No tak, i czasami ludzie narzekają, a moje życie jest bardzo źle, to tak. Ale muszę uważać, co ty robisz. Dlaczego to życie jest tak źle?
Mhm.
Bo twoje życie źle, bo jest to wszystko, co ty robisz każdego dnia.
No to co ja wczoraj zrobiłam, że ja dzisiaj się źle czuję. Ja dzisiaj się czuję źle, naprawdę, autentycznie.
No, muszę pomyśleć.
I co ja wczoraj zrobiłam? Ja byłam w pracy, ładnie pracowałam, wróciłam do domu, zaczęłam ogarniać dom, sprzątać i tak dalej. Więc niczego złego nie zrobiłam. No, a dzisiaj się czuję źle.
O, muszę pomyśleć, co ty zrobił, <laughs> co ty robisz.
Widzicie, z tym facetem to się nie da żyć. On tutaj cały czas no, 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 no. Cały czas straszy.
Nie straszę, bo dla mnie tam życie
Proste.
jest proste, jest grę życie i na tą grę zawsze można wybrać swoją drogę, ale wszystko można. Ty można wszystko, ale potem nie narzekaj.
Ale
<laughs> Jak życie będzie źle. <laughs>
zobaczcie, faktycznie życie jest jak gra i nawet możecie sobie planszę wybrać. Nie?
No.
Zobacz, nawet planszę. Bo od waszego sposobu patrzenia tak naprawdę wszystko zależy, bo jeżeli wy patrzycie optymistycznie, macie w sobie tą dziecięcą radość i tak dalej, to na pewno będzie wam zdecydowanie łatwiej i ta plansza wtedy będzie inna niż dla osoby, która jest wiecznie niezadowolona, kręci nosem, cały czas mówi, to się nie udaje, tamto się nie udaje, to jest źle i tak dalej, no to ona też ma zupełnie inną planszę. Także no faktycznie, życie to jest gra. Więc zaczynamy tą grę. Pa, pa! Do zobaczenia w następnym filmiku. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, przychodźcie do Polki w Niemczech.